Odrzucenie w relacji z narcyzem ma zupełnie inny wymiar niż w zdrowych związkach. Jest ono często celowe, zaplanowane i służy do kontroli oraz manipulacji. Więc narcyz używa odrzucenia tylko jako narzędzia, o którym Wam za chwilę opowiem. Często mówicie, czułam się czy czułem się odrzucony, ale odrzucenie samo w sobie nie jest ani emocją, ani uczuciem. Jest sytuacją lub doświadczeniem, które wywołuje określone emocje i uczucia. Odrzucenie może prowadzić do różnych emocji pierwotnych. Zobaczcie, emocją pierwotną jest smutek, na przykład rozczarowanie, żal czy przygnębienie. Emocją jest złość, czyli gniew, frustracja i irytacja. Lęk, czyli strach przed samotnością, na przykład, czy niepokój. Wstyd, czyli poczucie bycia niewystarczającym. Więc jakie uczucia mogą się pojawić po odrzuceniu? Zobacz, uczucia są bardziej długo, to są bardziej długotrwałe stany emocjonalne, które wynikają z interpretacji emocji. Więc po odrzuceniu możesz czuć na przykład samotność, poczucie bycia niekochaną, niską samoocenę, brak akceptacji, tęsknotę. Odrzucanie, odrzucenie w relacji z narcyzem, jak już Wam powiedziałam, ma zupełnie inny wymiar niż w zdrowych związkach. Dlatego też, że jest ono często celowo zaplanowane i służy tylko do kontroli, by Tobą manipulować. Więc narcyz zawsze używa odrzucenia jako narzędzia, by po pierwsze obniżyć Twoją wartość, sprawić, że poczujesz się niegodna miłości czy uwagi, wywołać w Tobie lęk przed stratą, abyś za wszelką cenę starała się czy starał się ją czy jego odzyskać, aby zniszczyć Twoje poczucie własnej wartości po to, byś się uzależniła emocjonalnie i nie kwestionowała jego zachowania czy jego potrzeb. Aby przygotować Cię na tak zwany hoovering, czyli powrót po czasie, gdy będzie mu to pasować. Więc odrzucenie przez narcyza nie jest dowodem na to, że nie byłaś wystarczająca czy wystarczający, ale na to, że byłaś wartościowa, a on nie potrafił cię kontrolować w inny sposób. Więc nie bierz tego do siebie, co on mówi czy robi. To nie jest historia o tobie, to jest o nim.